Drozdy leśne piękniej śpiewają niż śpiewak płatny na chórach? Samba przed rozstaniem. Nie! Nie możesz teraz odejść. Nie mam już smaku, kochanie, i wszystko mi jedno, co jadam. Więc się kochajmy. Niedługo całkiem oślepnę albo zachoruję na raka. Tylko jeszcze nie wiem. Wątroby, żołądka, płuc, siatkówki oka czy mózgu. Spośród ponurych dźwięków trupiej gamy można sobie wystukać dowolną melodię, pod warunkiem, że ma się pamięć i słuch. Więc się kochajmy. Nie musisz się starać, aby ten zaczyn wyrósł na smakowicie wyglądający bochen. Ja nie zobaczę, nie poczuję, nie dotknę. Więc tylko to nam zostaje. Bardzo dziękuję.